Witajcie, <clears throat> witajcie. Dziś postaram się Wam troszeczkę przybliżyć sylwetkę pojazdu znanego w Polsce, popularnego, z popularnego segmentu hatchbacków, czyli Peugeot trzysta osiem. Hatchbacków, no takich kompaktów. Postaram się też, biorąc pod uwagę Wasze opinie, używać mniej wulgarnego języka i mniej się, że tak powiem, emocjonować, ale wybaczcie, to do tej pory, że tak powiem, wynika z ekspresji ludzkiej i z tego, że no, jestem jakimś tam fanem tej motoryzacji, lubię ją, szanuję, ona mi daje zarobić e, na handlu autami, ale no, jestem, jestem fanem motoryzacji, jaram się tymi autami, lepszymi, gorszymi, starszymi, nowszymi. No więc dzisiaj trzysta osiem Peugeotik, czyli taki kompakcik do miasta, trochę większy. Myślę, że takim podstawowym segmentem jego konkurencji to będzie no pokrewna konstrukcja trochę gdzieś tam, no bo też e, koncern P S A, Peugeot Citroën, czyli e, Citroën C cztery, Golf sześć, e, bo to mamy tam od dwa tysiące ósmego roku idzie, no tak, no to Golf sześć, Mazda trójka drugiej generacji, e, co tam jeszcze, Meganka trójka, e, tak, Meganka trójka. I co tu można powiedzieć na temat tego auta na tle konkurencji? E, no na pewno super diesle, e, bo tam było jeden sześć H D I i dwa zero H D I, czyli no to, co już mówiłem w materiale o pięć tysięcy osiem Peugeocie, no pancerne samochody, znaczy pancer, pancerne diesle peugeotowskie, te jeden sześć H D I, dwa zero H D I, to są super silniki, jak komuś się to psuło, to widocznie chyba nie dbał o samochód, bo no to są dobre silniki i tutaj naprawdę nie można mieć do nich zastrzeżeń. Benzyny, a benzyny, moi drodzy, kurczę, benzyny. No z benzynami to tu już jest gorzej. Ja tu mam akurat benzynę z gazem jeden sześć. jeden sześć wolno ssące, tak zwane V T I, czyli to już jest ten, e, silnik na łańcuchu rozrządu, kooperacja z B M W. No o tych silnikach, znaczy o T H P, ale to pokrewny jest w sumie silnik. Wypowiadałem się już w materiale o pięć tysięcy osiem Peugeocie, do którego Was odsyłam. Zachęcam Was do subskrybowania, e, kanału i do przejrzenia tam tych moich materiałów. E, jak się podoba, to skomentowania, e, zostawienia jakiejś łapki w górę, jak się nie podoba, to w dół, bo to w sumie zawsze mi daje jakiś obraz, nie? Tego wszystkiego. E, co tu jeszcze?
O tym wozie. O tym wozie można powiedzieć jedną zasadniczą rzecz, że na tle konkurencji na pewno będzie mocno korozjoodporny, bo Peugeoty mają to do siebie, że nie korodują. E, podobnie jak zresztą Meganka trójka, która akurat w tym zestawieniu, które powiedziałem na początku, wyrasta o dziwo na kurczę e, lidera. Lidera, właśnie, Renówka liderem, no naprawdę, bo e, tam macie jeden sześć szesnaście V starej konstrukcji silnik, który się nadaje do gazu i który jest idiotoodporny. A tutaj niestety te jeden sześć V T I, no to, to mówię, naturalne dla tego silnika jest jakiś tam pobór oleju, naturalne są wyciągające się łańcuchy rozrządu, e, no generalnie tam jeszcze coś z pompami oleju było, no takie cuda wianki się tam działy z tymi, z tymi, z tymi silnikami, no ale dają się zagazować i to jest jakiś plus, bo no w Golfie macie głównie silniki T S I, oczywiście tam są jakieś M P I, ale to jest rzadko spotykane, a jak już jest jakiś Golf w M P I, to zazwyczaj jest biedak i golas. A w T S I, no to do wszystkiego założycie gaz, tak? Do diesla też założycie gaz, ale to jest, mówię, no już koszty, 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 jeszcze raz koszty. Eee, a do takiej Meganki trójki założycie gaz i się nie będzie <laughs> pierdzieliła, nie? Eee, co na pewno też w Peugeocie, no dla mnie, dla mnie decha jest w pięćset osiem, znaczy, przepraszam, w trzysta osiem, super, bo jest fajna, jest fajna, biorąc pod uwagę te lata, tam dwa tysiące osiem, dwa tysiące dziesięć, e, te takie okrągłe nawiewy, trochę jak z Alfy sto pięćdziesiąt dziewięć. Wygląda to fajnie, nadaje to takiego trochę smaku, takiej nowoczesności. Tu ta konsola, no to już no może trochę gorzej, ale generalnie jest nieźle. Eee, na tle gdzieś tam tej konkurencji, no na pewno na tle Mazdy trójki to będzie na pewno fajniej. Tutaj e, Golf szóstka, no Golf szóstka kurczę już w środku jest ładny, tego nie można mu odmówić. Golf piątka był toporny, ale szóstka już jeszcze jak tam ma tą nawigację, to to już jakoś wygląda. No ale powiedzmy, że tutaj jest w porządku, fajnie, ładnie, to wnętrze fajne jest w odbiorze. Jakość typowo peugeotowska, typowo peugeotowska jakość, czyli no taki malowany plastik, lakierowany, e, deska ładna, ale raczej twarda, z tym, że no nie skrzypiąca, nie? Mam materiał o A S X-ie, nie wiem czy go wrzuciłem już czy nie, i w A S X-ie Mitsubishi to wszystko skrzypi. Tutaj no jest lepiej. E, nie jest może idealnie, ale jest nieźle.
E, co tam jeszcze? No zawieszenia, jak to kurczę we wszystkich tych takich autach, no. No wszędzie jakieś to pieniądze kosztuje, w Peugeocie nie jest to złe zawieszenie, nie jest, nie jest tragiczne. Tu mnie bardzo miły pan z Mazdy puszcza do skrętu, dziękuję mu pięknie. Bardzo, bardzo fajnie, że się tacy, że tak powiem, trafiają. Nagrywa się, więc zastosujemy się do przepisów prawa i zatrzymamy się przed strzałką. Bo to różnie może być, nie wiadomo kto ogląda. Eee... No i cóż tu, moi drodzy, jeszcze na temat tych Peugeotów. Eee, występowały w wersji kombi i występowały również, również nawet, dziwna składnia, ale również nawet w wersji siedmioosobowej z jakimiś tam fotelami w bagażniku. Nie wiem, na ile tam jest wygodnie w tym bagażniku, nie pytajcie mnie, nie wiem, ja bym tam nie usiadł, ale, ale są. Także odbity siedem osób się w takim kombi przewiezie. Eee, co tam jeszcze? No, silniki, już pomijając to, że lubią sobie wypić oleju i nie są idealne, e, no to, no to jakieś tam są, w miarę y, da się tym jechać. Tymi stu dwudziestoma końmi da się jakoś jechać. Więc to na pewno na plus. Golf jeden sześć M P I jeździ gorzej. Eee, Meganka jeździ podobnie. Mazda jeden sześć benzyna też jeździ podobnie. E, więc o, ale stuka łącznik stabilizatora. No jest do wymiany niestety, nie ma co się ukryć, co tu ukrywać, no ale mówię, nagram to autko, bo no jest tanio kupione, tanio wystawione i może się okazać, że za chwilę go nie będzie i wam już tego nie pokażę w żaden sposób, nawet jakbym bardzo chciał. E, a myślę, że warto, bo no bo to popularne wozy i sporo ludzi kupuje te auta, powiedzmy takie e, małolitrażowe benzyny do miasta w tych takich przedziałach cenowych, no nie wiem, tam w okolicach piętnastu, siedemnastu tysięcy, nie? Więc no to taki popularny jest dosyć przedział cenowy i myślę, że warto o takich autach co nieco poopowiadać, eee, bo wielu z Was się na pewno zastanawia. Osobiście, może to głupio zabrzmi, ale nie wiem, czy z tych wszystkich aut, które wymieniłem na początku, nie wiem, czy nie wybrałbym Meganki trójki jeden sześć szesnaście V i nie założył sobie gazu. Bo to dobre samochody. Mam nadzieję, że mi się uda kiedyś nagrać e, o Megance trójce coś, bo to jest zupełnie coś innego. To już jest zupełnie nie, nie to, co była Meganka dwójka, gdzie tam te wszystkie lampki się paliły, cuda, wianki się działy. W Megance trójce jest na pewno no, dużo lepiej.
Ogólnie Meganka trójka to jest auto, które mnie mega pozytywnie zaskoczyło sobą i fajnie by było kiedyś nagrać o tym materiał. Jak miałem Meganki trójki, to nic nie nagrywałem. Teraz jak sobie wymyśliłem nagrywanie, no nie mam żadnej Meganki trójki, więc na tą chwilę wam nie nagram, ale może coś skoczy. Ale wracając do Peugeota, jeszcze co, co by było takiego, co powinno Was przekonać do tych trzysta ósemek, to cena na rynku aut używanych, ponieważ one będą z tej stawki, którą tam wymieniłem na początku. Pewnie, że coś tam można by było jeszcze po-, poszukać i dołożyć do tego, nie? No bo tam jeszcze, no może Alfę Giulię, yy, Jezus, co ja gadam, jaką Alfę Giulię? Giuliettę. Yy, można by było tu wepchnąć, bo to też tam te dwa tysiące dziewiąte roczniki coś tam się działo. Można by było gdzieś tam wepchnąć, no jakiegoś, nie wiem, może Fiata Grande Punto, albo czy to już było Punto Evo, no ale no już nie szukajmy tak. Generalnie, generalnie Peugeoty będą, będą tanie. Yy, będą tanie w porównaniu z innymi samochodami, tańsze od Golfa na pewno, tańsze od yy, Meganki trójki na pewno, yy, ponieważ one się już zaczynają bronić tym, że, że są po prostu dobrymi samochodami. Od Mazdy na pewno dużo tańszy, już nie mówię o jakichś tam Hondach, U F O i tak dalej, i tak dalej. Także Peugeot będzie yy, rocznikowo no najtańszy albo prawie najtańszy, no gdzieś tam jeszcze mamy jakieś Fabie, jakieś Seaty, Leony, tego typu auta, które mogą być w podobnych pieniądzach, ale już nie będę, że tak powiem, ich omawiał, bo no bo to jest tyle tego i tych porównań by było za dużo. E, ogólnie z tych tańszych takich kompaktów e, w benzynie, bo ja tutaj akurat gadam o benzynie, w dieslu też raczej dobre, bo tam lepszych diesli jak tutaj to, to nie było, benzyny były w innych markach lepsze, ale, ale no mówię, no ciężko będzie coś tańszego, a myślę, że to dość przyjemny samochód. I tak jeszcze na sam koniec e, poruszę kwestię, bo tam ktoś mi napisał w jednym komentarzu, że czy mam jakąś ofertę tych swoich samochodów, żeby tam podać i tak dalej. Wiecie co, no tak, ale rozumiem, e, ale ja nie chcę podawać, bo taki sobie obrałem cel, żeby odseparować ten, tą moją działalność od, od tego gadania o tych samochodach, bo, bo moglibyście stwierdzić, że to jest nie, niekompetentne, w sensie nieprawdziwe, bo mówię o jakimś aucie lepiej, bo chcę je sprzedać, bo jest dostęp do mojej oferty i tak dalej, i tak dalej, bo chcę się pozbyć. E, A tego nie chcę. Chcę, żeby to było obiektywnie, tak jak mówiłem tam chyba w pierwszym materiale. Mi się samochody jakoś tam sprzedają, nie narzekam na to, więc, więc no zachęcam do poszukiwania po prostu w internecie moich ofert, może traficie.
I tyle. A tutaj chcę po prostu Wam powiedzieć, tak jak ja widzę dany model, tak jak ja widzę dany samochód, jak czuję ten dany samochód, na co mniej więcej zwrócić uwagę i czego się w danym modelu bać, czego się nie bać, co jest trochę na wyrost, e, mówione o danym modelu, co jest według mnie przereklamowane i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Już się myślę dłużej nie będę produkował, bo zaraz ten materiał będzie miał kurde godzinę czasu. E, no, także myślę, że na tą chwilę dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że trochę o tym trzysta osiem Wam powiedziałem. Mam nadzieję, że nie nadużywałem wulgarnego języka, dostosowując się do opinii niektórych z Was, bo jak to mówią, kształcić się trzeba całe życie i słuchać rad trzeba całe życie, bo nikt nie jest nieomylny i zawsze się można od kogoś czegoś nauczyć, a konstruktywna krytyka jest, jak sama nazwa mówi, konstruktywna. Więc dziękuję Wam za tę opinię i do zobaczenia w jakimś tam następnym materiale, jak mi się znowu jakieś auto trafi, którego jeszcze nie nagrałem, więc dzięki, wszystkiego dobrego, cześć.